Cześć kochani, Fanti z tej strony, witam Was serdecznie, jeszcze z Gdańska. Słońce jest piękne, chmurki też, ale zaczyna lekko sipić, a jest niestety około dziesięć stopni. Zaczęło się robić zimno i pomimo tego, że teraz w tym momencie jak stoję, grzeje i praży niesamowicie słońce, ale jadąc, a mam zamiar się nie zatrzymywać, dopóki mnie paliwo nie zmusi, więc jadąc na pewno będzie mi bardzo zimno. Już zauważyłem, że muszę rękawiczki zmienić, więc założyłem z powrotem kondonik, rękawisie zmienię i ruszam dalej w podróż. Chciałem podziękować jeszcze raz Adaś, Sandra i <laughs> Seba, nie, Seba zwany Sewerynem, a dokładniej Seweryn zwany Sebą, moja pomyłka była. <laughs> I oczywiście Sylwia, także dzięki serdeczne za towarzystwo, za zaproszenie, za możliwość spędzenia z wami czasu. Ja ruszam, Jadzia oczywiście w pełni sprawna, jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Jadę, bo ucieka czas, a kilometry jak na razie nie lecą. Zatrzymałem się, przebrałem i gotowy ruszam dalej, tak więc Gdańsk i jedziemy na Wielkopolskę, Kalisz, dokładnie okolice Kalisza. Kuchary do babcinki, tam też rodzice moi już na mnie czekają. Pozdrawiam, pa pa.